Ty?
No?
Pojechałbym na tor Łódź ogólnie.
Ja w sumie też, stary, ale chyba już na nim jesteśmy, nie?
Jesteśmy?
No zobacz, co się dzieje. Spójrzcie tam do tyłu, spójrzcie do góry.
O chuj!
My nie przedłużamy. A zapraszamy was teraz na intro i na materiał z Track Day'a Fun and Drive X T Night Race na torze Łódź. Także widzimy się standardowo za chwileczkę.
Pomoc drogowa już czeka, miejmy nadzieję, że nie będzie potrzebna ta pomoc drogowa. Ja ogólnie teraz się czuję, ej, kurwa, nie wiem, czy kojarzycie ten motyw, jak idziecie na plażę i macie kurwa parawan, to on też tak kurwa jest i też się go tak niesie. Także ja ogólnie idę, idę na plażę, tutaj mam prowiant, zaraz powinienem jeszcze krzyczeć gotowana kukurydza. Nad morzem bardziej piździ, to też prawda.
Dobrze, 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 dobrze.
Kamizelki, cyrograf śmierci to jak możemy.
Kamizelki tutaj pod namiotem do Karola. No.
Dobra, i, i cyrograf też.
Dobra.
Bierzcie kamizelki.
Dobra.
No, dobra.
Dobra, dzięki. To jest stolik rezerwacyjny. Tutaj będzie dzisiejsza siedziba. Możemy się rozkładać. Są potrzebne tylko. Jako iż mamy kamizeleczki tutaj z Fun and Drive'a, to jesteśmy upoważnieni, aby wejść sobie na nitkę toru. Pokażemy wam kilka kadrów, na przykład jakieś Lambo, które zapala po nitce, jakieś zakręty, fajny haut. Fajną opcją będzie przejście na tą nitkę. Chodźmy na nitkę. Pamiętajcie, aby zachować bezpieczeństwo. Jeżeli, robi, jeżeli takie rzeczy robicie, pamiętajcie o tym bezpieczeństwie, bo życie macie jedno, a samochód można zawsze odkupić. Chciałbym, aby złapał taki fajny, k***, śmieszny kadr, jak on będzie jechać, a ja sobie będę kucać po bramce. Zajebiste. W ogóle teraz mogłem was zaprosić na intro w tym momencie.
A później to będziemy lecieli.
Tak? Będziemy lecieli?
Ale to nie spoileruję.
Tak chyba wygląda niebo ogólnie. Furki sobie latają, ja jestem wśród tych samochodów. Ekstra. Kurwa, jest, ekstra. Dobra, musimy się skupić na ładnych kadrach, żeby wam nagrać. Także ja już kończę p***lić. Oglądamy ładne kadry.
Dobra, no to na razie.
Z jedną ręką jeszcze pewnie nikogo nie mieliście.
Jeszcze nie, no.
Dobra, pasy zapnę.
Dobra, ekstra.
Jest git?
Czekaj, zobaczę, nagrywa się. Dobra, nagrywa się, okej.
Dobra.
Dzięki wielkie.
No, spoks.
To tak przejazd.
Co tu się wyprawia?
A bardzo dobrze, fajnie.
A napił się z kobietą.
Dzień dobry.
A dobrze, dobrze.
Bardzo dobrze. Kultura przede wszystkim to się ceni. Siemano, cześć.
Dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co ja tu robię, co tu się dzieje, powiedzcie mi.
O Jezus.
Jest impreza.
Co się nie dzieje?
Jest impreza ogólnie.
Tyle ludzi, ile teraz, było o dziesiątej rano, gdzie rok temu było kilka osób.
Rok temu była połowa tego.
No, samochodów jest...
Na ten... Ja przyjechałem w tamtym roku o której? Na południe? Na ten?
O, G T R, taki tam skromny.
A to jest ten, co go wyciągnęli z puszki?
Ukraina, masz ją tu.
Przebojowe warzywa Bonduelle.
A nie wiem.
O!
No przecież tam w puszce cały ten, cały czas na...
Tak?
Jak widać po śladach, ktoś chyba nie opanował mocy na pierwszy.
Jeszcze brakuje, żebyś sobie przez telefon rozmawiał.
Nie mam ręki.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, ja bym chciał przerwać. Jeżeli ktoś mi jeszcze raz kiedyś powie, że dwa litry to może mieć czajnik, to niech się pierdoli, tak powiem.
Aż tak dowalił fefru w tym Mercedesie?
Ty.
Powiem ci, że nie wiem, czy nie zrobił jednego z najlepszych przejazdów chyba dzisiaj, tutaj na niego patrzyłem.
To po.
Naprawdę? Z, z tym gipsem?
Przecież on dwa razy to normalnie slajda bez drift modu zrobił. Ja, chłopie, nie wiem co... Ja teraz jak siądę we własne auto, ja nie będę umiał jeździć.
Wy ten materiał oglądacie prawdopodobnie dwudziestego pierwszego kwietnia, czyli w dzień, kiedy on tak naprawdę wyszedł. Także chciałbym Was serdecznie zaprosić na pewne wydarzenie, które odbędzie się za sześć dni we Wrocławiu. Będzie to wydarzenie na pewno przełomowe. W opisie generalnie macie link do tego wydarzenia. Ja Wam za dużo powiedzieć nie mogę, ale jeżeli ktoś ma wolne stówkę, czy może dwie i chciałby spędzić fajnie czas na spocie motoryzacyjnym, serdecznie Was zapraszam. W linku pod spodem są szczegóły. Mówię, za dużo Wam powiedzieć nie mogę, ale zaufajcie mi, naprawdę warto, ponieważ będzie to dzień na pewno przełomowy.
A później to będziemy lecieli.
Idziemy w tym momencie do śmiałków, którzy będą chcieli e, czymś takim wystartować. Zaraz się zapytamy, jak się w ogóle z tym czują i czy się nie boją, bo nigdy helikopterem nie lecieli. Także Marcin! My tak tylko chcieliśmy zapytać, czy wy się nie boicie tym latać, nie?
Tak? Tym helikopterem?
No?
Stary, ja, ja się boję strasznie, człowieku. Ja nigdy w życiu nie byłem w powietrzu. Nigdy.
Ale, ale przepisałeś mi swoje auto?
To będzie mój pierwszy raz. Chyba trzymacie długopis i kartkę papieru, to ja zaraz to napiszę.
Nie, ale damy radę. Nagrało się tak, że ten. Coś... No to na razie!
Halo, Dawid, czy ty mnie słyszysz tam z tyłu?
Słyszę bardzo dobrze i wyraźnie.
Ty, no to w pytkę, ej, ale wygłuszone są te słuchawki zajebiście.
No, mega, robią robotę.
Myślę, że to będzie mocne, będą mocne ujęcia. O kurwa, my lecimy, stary.
Jesteśmy w powietrzu już.
O kurwa, cykam się, cykam się strasznie.
No, trochę, trochę ta.
Dziwne uczucie, jak nie masz gruntu pod nogami.
No, strasznie. Ja mam wrażenie, że ta maszyna się zaraz rozleci, ten helikopter.
Ja mam wrażenie, że wypadnę.
Nie no, jesteś przecież zapięty, nie wypadniesz.
Chłop mnie zapiął, więc myślę, że będę się trzymać tego fotela tu.
Nie, ale mega widoki są.
Ale widoki są pytkę, no.
Czujesz te przeciążenia?
Czuję, czuję bardzo...
O Jezu.
O kurde. O Jezus.
O Jezus.
Jestem już na ziemię.
Chyba będziesz całował glebę, jak wylądujemy, co? Teraz
Chłop jaką wajchę ma śmieszną.
uśmiechnij się, Marcinek.
Musiałem się przeżegnać. Ja jestem uśmiechnięty strasznie. Na tym kanale w ogóle będą jeszcze ciekawsze rzeczy. Dobra, lądujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy.
Zajebista sprawa, nie?
Marcinowi chyba się mniej podobało trochę niż tobie.
Stary! Chłop tam prawie bokiem leciał w tym powietrzu. Masakra.
Teraz opowiedz nam, jak się czujesz?
Ja muszę usiąść, muszę się czegoś napić. Bardzo fajne wrażenia.
Cieszę się.
Naprawdę w pytkę było. Dwa, czyli na pięć dyszek na przykład.
Się jakieś?
Dobra. Zaraz się czymś przejedziemy. Myślę, że ciężki wybór, bo fur jest bardzo dużo, także przejedźmy się czymś, zobaczmy, czym możemy.
No jest ten zakręt, to to jest straszne. Jednak na manualu lepiej się jedzie. Przynajmniej wiem, co się dzieje. A, nie, chuj, kurwa, ten automat. Tak to kurwa mogę kontrolować poślizg, ja mi trójkę, kurwa, z trójką to sobie chuja możesz zrobić.
Jak było?
Dzień dobry. Blado, blado to... Nie, ja... Powiem tak, ja już się zestarzałem trochę ogółem. No czuję, że jestem blady, nie? Po prostu czuję, że... Po prostu czuję, że jestem blady, naprawdę, no. Ale widać, że w ogóle chłop też ma takiego skilla w jeździe. Strasznie miał skilla w jeździe, tak bardzo. Znał ten samochód.
Jeżeli widzieliście, w jakim stanie Dawid wysiadł po przejeździe C sześć trzy, teraz wsiada w Lamborghini Gallardo, także myślę, że może być troszkę bardziej blady.
Potrzebuję jedną osobę do kolejki na tutaj na metę, dobra? Jedną osobę z wolontariuszy, jedną.
Dobry?
Dzisiaj, nie wiesz, czy jeszcze ktoś jest?
Chyba nie. Chyba no lepiej niż M dwa.
No M dwa jest bardziej taka pływająca, nie? Ona tak szybko wchodzi. Tutaj jest cztery na cztery. On jest teraz w trybie sport, więc on mało wycina, nie?
Napęd na cztery, tak? Tu jest.
Tak. No ale możesz, jak wrzucisz tryb Corsa, no to jest praktycznie tam osiemdziesiąt na tył wtedy, nie? On by cały czas bokiem latał. A teraz jak jest na sporcie, to on generalnie jest podsterowny, ale wycina go, nie? W pewnym momencie, że nie, nie pozwoli go obrócić, więc na takie małe tory to jest spoko.
Ile kompletów opon schodzi na takie przejazdy?
Wiesz co, ja już byłem na Silesii, tu byłem raz i cały czas są.
Cały czas na jednym.
A no wiesz, to auto robi dwa tysiące rocznie. Ja nie jeżdżę po track dayach, bo mi go szkoda, no to charytatywnie, no to dzisiaj jeżdżę faktycznie dużo, nie? Ale tak to, no tak bym go nie upalał.
Mhm.
Szkoda. Opony to tam jest kwestia, nie wiem, pięciu, sześciu tysięcy, to są tylko dziewiętnastki, więc nie ma jakiejś tragedii, nie? A już czuć, że opona klei generalnie, bo się wygrzała i to już konkretnie. Za duże ciśnienie na pewno jest w tej chwili na takie zabawy.
Zróbmy porządek, pochowajmy wszystko.
Kurwa, co te Mercedesy użyją tutaj? Ja to w ogóle bardzo lubię Mercedesa. To trzeba sobie powiedzieć. Tutaj mister Fox. Ekstra. Ekstra. M T M, proszę, Red Bull. Ej, właśnie, mam ochotę jeszcze na Red Bulla. W sensie bym go zostawił sobie.
Zadowolony Kido?
Zadowolony. Jest ekstra.
Ciekawe. Na razie.
Dobra. Na razie, dzięki.
Cześć.
Mano. W ogóle powiem tak. Plecy mnie bolą. Niby byłem cały dzień na plaży, ale bolą mnie plecy.
Jakbyście jeszcze nie wiedzieli, to Marcin ma czterdzieści osiem lat, także to, to właśnie dlatego, nie? Słuchajcie, to było zajebiście, co wam mam, dwa, co mam wam więcej mówić. Rok temu, a nawet w zasadzie nie, bo to było we wrześniu w tamtym roku, więc można powiedzieć, że nie wiem, no parę miesięcy temu, jak byliśmy tutaj chwilę po dziesiątej, było dużo mniej ludzi, było przynajmniej o połowę mniej samochodów.
Parę miesięcy, no.
W tym miesiącu myślałem, że przyjedziemy, na spokojnie się rozstawimy, a ja już nie wiedziałem praktycznie w co ręce włożyć, bo już było chyba tyle samochodów i tyle ludzi, że no naprawdę no było grubo, tak?
No.
Jedyne, czego może mi brakło, to food trucka, bo z tego co wiem, to nie dojechał, ale nie ma tego złego, bo były fajne bajgielki z serem, także pojedliśmy, nie ma, nie ma tego złego.
Tak, no.
Słuchajcie, to chyba będzie już na tyle w tym materiale.
Tak.
No co, my się żegnamy, pamiętajcie o tym Wrocławiu, za sześć dni widzimy się we Wrocławiu, dwudziestego siódmego kwietnia, sobota, dwudziesta druga, link macie w opisie. Nie mogę wam, tak jak już mówiłem, powiedzieć za dużo, ale obiecuję wam, że to będzie przełomowy dzień prawdopodobnie. To będzie jeden z tych spotów, na których po prostu trzeba być.